Jesteśmy po prostu w stałym kontakcie, aby zapobiec takim spiętrzeniom.
Od tego Białorusa, tylko od tych naszych. Ja powiem pani, że czasami jest tak, że się wraca po dwadzieścia cztery godziny, co, co wraca się na pusto.
Przewoźnicy alarmują. Dzień postoju to dla nich strata około dwieście euro. W tym tygodniu wybierają się z petycją do premiera, by pomógł w sprawie kolejek.
Problemu nie udaje się rozwiązać. Wydaje mi się, że jest to problem poważniejszej natury. To jest problem systemowy, z którym Polska sobie nie jest w stanie poradzić.
Bezradność dotyczy nie tylko kolejek.
Wjazd do Rzeczpospolitej Polskiej, prawda? Jak to wygląda?
Lokatorzy sami mają sprzątać klatki schodowe. Jest grafik dyżurów, za bunt jest kara finansowa. Standardy z serialu Alternatywy cztery nadal obowiązują. O filmowym scenariuszu, który ziścił się nie tylko w świecie filmu, Ewa Gajewska.
O czym przypominają nie tylko wywieszone na tablicy ogłoszenia, ale także grafik.
Grafik! Zobacz!
Kto kiedy ma myć klatkę.
A wszystko dlatego, żeby, jak mówi spółdzielnia, lokator płacił mniej, jeśli jednak sprzątać nie chce.
Po dwukrotnym wezwaniu mamy instytucję wynikającą z kodeksu cywilnego, jest to zastępcze wykonanie. Wówczas przysyłany jest naj, najzwyczajniej rachunek za wykonanie tych prac przez firmę zewnętrzną.
A to już koszt około dwudziestu złotych, dlatego mieszkańcy robią co mogą, żeby ich klatki wyglądały czysto i schludnie.
Też tego
dwudziestej trzeciej bierze po cichutku wiadro i sprząta. Czy pan sobie wyobraża, tak, taka solidarność jest.
Zawalił.